Po raz kolejny spotykamy się w Kinotece Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie, żeby świętować sukces i ciężką pracę ponad czterystu studentów z całej Polski.
Przez cały rok robimy projekty, które mają pomagać ludziom wokół nas. I to wydarzenie, które dzisiaj tutaj następuje, to jest takie podsumowanie naszej pracy, nasze święto, nasz dzień, w którym chwalimy się tym, co nam się udało osiągnąć.
Konkurs daje studentom zdobycie wielu nowych umiejętności, ale również inspiracje na nowe projekty, na nowe rozwiązania, na wprowadzenie nowych inicjatyw w życie, które wpływają i na środowisko, i na społeczeństwo.
Blisko stu jurorów, liderów biznesu, dyrektorów, członków zarządów i prezesów przyszło dzisiaj do Kinoteki po to, aby ocenić projekty studenckie, wesprzeć ich i zmotywować do dalszej pracy.
Z perspektywy jurora mogę śmiało powiedzieć, że poziom bardzo wysoki, świetne prezentacje, bardzo dobre przygotowanie drużyn, ogromna energia i zapał, który widać od pierwszej chwili.
Dla nas, dla AXA, to wielka przygoda móc dołączyć do programu Enactus. Obserwowanie młodych, zaangażowanych ludzi, duża pasja, zaangażowanie i fajne projekty, które naprawdę mogą dużo wnieść do naszej społeczności.
Jestem naprawdę pod niezwykłym wrażeniem jakości prezentacji, które przygotowywali studenci, a także tematyki, którą poruszali. Wielkie dzięki wszystkim zespołom projektowym, które włożyły naprawdę dużo pracy w to, żeby dzisiaj przed dużą publicznością zrobić to, co powinni, czyli zaprezentować swoją pracę tak jak najlepiej, a zrobili to doskonale.
Sama sucha wiedza ze studiów nie wystarcza, żeby wdrożyć się w świat biznesu, wdrożyć się w świat projektów, a Enactus pozwala nam się bardzo rozwinąć, co widzę po sobie.
To, co dała mi ta organizacja, to jest na pewno niesamowite doświadczenie w biznesie, ale również niesamowity kontakt z ludźmi, których prawdopodobnie nigdy wcześniej bym nie poznała, a także kontakt z problemami, z którymi oni mierzą się każdego dnia.
Studentów stać na naprawdę wiele. Stać ich na realizację celów zrównoważonego rozwoju, stać ich na aktywności na rzecz lokalnych społeczności, stać ich na realizację inicjatyw społecznych, ekonomicznych i ekologicznych, które zmieniają nasz świat na lepsze.
Enactus to platforma, która łączy młodych, aktywnych, przedsiębiorczych ludzi z liderami biznesu, z odpowiedzialnymi pracodawcami, którzy chcą inwestować w młodych ludzi, ale także chcą ich pozyskać do pracy.
Reprezentujemy tutaj biznes. Wybieramy najlepsze projekty w Polsce, ale tak naprawdę zależy nam na tym, żebyśmy mogli zaistnieć też na arenie światowej. Weźmy odpowiedzialność za tych młodych ludzi i zaangażujmy się w te procesy już dużo, dużo wcześniej, gdzie możemy im pomóc, zachęcić ich do tego, w jaki sposób zrobić jeszcze bardziej innowacyjne projekty.
BIGRAM od ośmiu lat z wielką przyjemnością wspiera międzynarodową globalną inicjatywę Enactus. A w tym roku finał światowy odbywa się w Dolinie Krzemowej Silicon Valley w San Jose w Kalifornii, co jest dla nas dodatkowym motywem Przewodnim tegorocznego finału, żeby zbliżyć się bardziej do tego świata technologii, do świata kreatywnych milenialsów.
Wszystkie zespoły zaprezentowały się fantastycznie, jesteśmy pod ogromnym wrażeniem. Na pewno wyjdziemy z konkursu pełnych inspiracji i motywacji na kolejny rok i działania.
Podoba mi się ta inicjatywa z tego względu też, że daje możliwość współpracy pomiędzy studentami i doświadczonymi osobami z świata biznesu, co normalnie nie ma, nie ma takiej możliwości, co pozwala studentom no, nabyć doświadczenia niebywale istotnego, którego nie są w stanie zdobyć na uczelni, czy nawet próbując coś rozwijać samemu. Tutaj jest taka możliwość.
I rzeczywiście tutaj tą ich energię, to ich zaangażowanie widać w bardzo dużym stopniu na scenie. Myślę, że ta właśnie ich pasja do tego, co robią, udziela się i jurorom, i obserwatorom, no i też nam jako organizatorom programu w Polsce. Przede wszystkim dlatego, że widać, że po prostu tym studentom się chce. Oni chcą zmieniać swoje otoczenie, oni chcą, żeby świat stawał się lepszy każdego dnia i myślę, że to jest coś unikatowego, co ciężko spotkać w takim codziennym życiu.
Bardzo dziękujemy wszystkim partnerom i sponsorom w Polsce, z którymi jesteśmy, wszystkim tym, dzięki którym możemy ten program rozwijać. Kiedyś chcielibyśmy zrobić Enactus World Finals w Warszawie. Takie są nasze cele. Na razie rozwijamy go bardzo dynamicznie i zapraszamy wszystkich do współpracy, bo pula talentów i innowacyjność jest w tym projekcie ogromna.
Jeszcze raz mogę powiedzieć, że jestem bardzo dumny z tego, że mogę wziąć udział w tym fantastycznym przedsięwzięciu i gorąco trzymam kciuki za wszystkie drużyny, bo tak jak słyszeliśmy dzisiaj, zwycięzcami jest każdy, kto wziął udział w tym programie, kto wziął udział w tym konkursie, niezależnie od miejsca, które w ostatecznym rozrachunku zajmie, bo to właśnie ci młodzi ludzie mają szansę zrobić coś specjalnego dla nas wszystkich i dla całego świata, dlatego już są zwycięzcami.